Witam panowie i panie, z tej strony Imir. Dawno nie było Counter-Strike 2 News, także witam z powrotem. Nie było ze względu na to, że po prostu nie chciałem się robić tej serii, teraz mam na to ochotę, nie było mnie też na YouTubie, przynajmniej na tym kanale, przez jakiś czas, ponieważ zajmowałem się innymi rzeczami, za co was przepraszam, ale chyba lepiej robić coś, co się po prostu lubi, na co ma się zajawkę. Także mam teraz zajawkę na <laughs> nagrywanie Counter-Strike'a 2. Witam z powrotem, jeżeli ktoś jest nowy, to zachęcam do subskrypcji i jeżeli ktoś jest starym widzem albo nowym, to może też zostawić łapkę w górę, będzie mi niezmiernie miło, warto podbijać zasięg tego odcinka. No i co kurczę, nie było mnie w Counter-Strike'u 2 przez jakiś czas, a tak naprawdę śmieci są dokładnie takie same, czyli rozwalone. Kto by się tego spodziewał, że w Counter-Strike'u 2 totalnie nic się nie zmieni, jak nie będzie mnie przez jakiś czas. Najbardziej śmieszy mnie chyba to, tak szczerze powiedziawszy, że praktycznie prawie po prostu miesiąc update'a nie mieliśmy. Nie żeby ten update był jakiś nie wiadomo jaki, 20, ale no prawie miesiąc nie mieliśmy update'a i tak naprawdę dostaliśmy totalną kupę. Z tego co widziałem, to w poprzednim update'cie był taki glitch, że można było granatami przesuwać ragdolem. Okropny glitch naprawdę. W sensie, no wiadomo, w specyficznych warunkach oczywiście mógł jakkolwiek wpływać na to po prostu, że mógł coś zepsuć, mógł wpłynąć jakoś na rozgrywkę. Nie oszukujmy się, raczej to był bardzo, bardzo, bardzo rzadki przypadek, ale powiedzmy, że to rozumiem, fajnie, że to naprawili. Ponaprawiali różne rzeczy, które uważam szczerze powiedziawszy, że nie są jakoś super istotne. Tak jak mówię zawsze, mimo tego, że nie są jakoś super istotne, to i tak uważam, że dobrze, że je naprawili, ale przy tym oczywiście raczej jeżeli gracie w Counter-Strike'a 2 aktywnie, to wiecie, to się po prostu zaczęło odwalać. A no i na Inferno clipping na schodach pod balkonami naprawili. Git. <laughs> No to w każdym razie dla pokazania dla osób, które no nie grają aktywnie w Counter-Strike'a 2, no to zobaczcie, co się dzieje. Ojej, aż mnie wywaliło. Co się dzieje z ragdollami. Generalnie no to może nie zauważyliście tego jakoś super przy pierwszym killu, więc wam powiem po prostu co. No ragdole odpierdzielają. Gdzie jest ten bot? Co tu się stało? Przepraszam bardzo, ale on dziwnie spierniczył. O no, chodź, chodź, panie bocie, pyk, pyk, pyk. O, widzicie, no między innymi takie rzeczy się odwalają. Czasem te ragdole odlatują gdzieś w powietrze. Czemu to się dzieje? Nie mam pojęcia, bo no, to jest wyjątkowo śmieszne, że nie było takiego glitcha w ogóle w Counter-Strike'u 2, wypuszczają update'a i tak naprawdę no nie trzeba jakichś super, nie wiadomo jakich testów tej aktualizacji, żeby zobaczyć, że coś takiego ma miejsce. No i uważam, że to jest naprawdę mega, mega żałosne. Nie wiem, naprawdę nie rozumiem, jak w ogóle coś takiego mogło zostać przepuszczone. Ja mam wrażenie, że trochę bronie lecą dalej, jak się podnosi, ale nie jestem pewny. No kurczę, śmiesznie to wygląda mega. No to takie typowe Valve, wiecie, naprawia jedną rzecz i tak naprawdę rozpierdziela drugą. Chociaż w sumie można powiedzieć, że naprawili te ragdole, skoro tak naprawdę dalej są zepsute, tylko w innej formie? Nie wiem, ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że i tak i nie, o, widzieliście, jak poleciał ten ragdoll, ja pierniczę.
Nie no, co tu się dzieje w ogóle z tymi ragdollami? To jest porażka. Naprawdę porażka. O co tu chodzi? Czemu tak jest? No i co, śmieszy mnie po prostu to, że tak naprawdę z tego w sumie nawet i memuje samo Valve na oficjalnym profilu twitterowskim, na Twitterze, na Xie, nieważne, wiecie, o co chodzi. No i co? Mamy taką akcję, ale to taka kurde tradycja. No i właśnie ten ragdoll odlatuje 3 km dalej. Nie wiem, nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że to jest zapowiedź jakiegoś latającego skauta. Nowa teoria, uwaga, uwaga, Liket, nowa teoria. Na 100% będzie latający scout. Nie, raczej nie będzie, ale nie wiem, jakby, nie wiem, czy ja już po prostu jestem znudzony tym tematem valve'owskim, ale po prostu tyle siedząc przy Counter-Strike'u dwójce, naprawdę no śmieszy mnie po prostu to, że taki update jest śmieszy i trochę zawodzi, bym powiedział, szczerze powiedziawszy. Oczywiście ustawili sobie to też na banner, nowy banner jest, Counter-Strike is unmatched, czy tam nie wiem, jak to się wymawia, ale tak to wygląda. Następna rzecz, to tutaj zobaczyłem na Reddicie, że ktoś podesłał Lanadin, chyba tak się wymawia nick. Generalnie coś takiego, że takiego buga śmiesznego ma po nowym update'cie. I szczerze powiedziawszy, widziałem chyba tylko jeden post na ten temat, więc wydaje mi się, że po prostu to jest bug jakiś u tego typa. Szczerze nie mam pojęcia, co tutaj się odwaliło totalnie. Ja na przykład miałem takie bugi w Counter-Strike'u 2 od początku do teraz, że czasem jak bardzo, bardzo długo zaltabuję ekran z gry po prostu i gdzieś tam coś robię, później sobie wrócę, na przykład, nie wiem, zostawię sobie serwer z botami, zaltabuję tam powiedzmy na 30 minut, wrócę, to u mnie się dzieje coś takiego, że przy tych paskach levela, jak macie te piorunki tam tego over levela, no to po prostu tak się dziwnie glitchują, jakieś takie dziwne efekty robią, ale czegoś takiego nigdy nie miałem. No jeszcze ewentualnie oprócz tego coś takiego, wygląda to śmiesznie i chyba wydaje mi się, że mój znajomy coś takiego też miał na premierę Counter-Strike'a 2. Do dzisiaj nie wiem, o co z tym chodzi, nie ma problemów z kartą graficzną, po prostu samo się to naprawiło po czasie. Także nie wiem, jakieś, nie wiem, nie mam pojęcia, może to są faktycznie te shaderki, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, ale <laughs> wygląda to komicznie. Polish fanboy swoją drogą, jak jesteś fanboyem faktycznie, to pokaż jakieś zdjęcia. Także tamta sprawa za nami, ale jeszcze oprócz tego, kurczę, ludzie tutaj bardzo, bardzo narzekają na farmboty w Counter-Strike'u 2, które, jak dobrze pamiętam, jestem stuprocentowo pewny, że dobrze pamiętam, no to Valve po prostu powalczyło z nimi, oczywiście niejawnie, w sensie nie chwalili się tym, gdzieś nie zrobili jakiegoś gigantycznego posta, czy tam postu, że zwalczyli wszystkie boty i teraz mają problem, po prostu puścili jakiegoś takiego update'a sekretnego, czy tam w ramach jakiejś aktualizacji po prostu naprawili te farmy boty i zniwelowali je mocno, ale jak widać, no to po prostu wróciły. No i to jest naturalna kolej rzeczy, w sensie tak samo jak z cheaterami to jest niekończąca się walka, czyli Valve wypuści jakiegoś update'a na cheaty, a cheaterzy po jakimś czasie odpowiedzą po prostu na tego update'a anty-cheata. No i to jest normalne, tylko nienormalne jest akurat w tym wszystkim to, że po prostu Valve się strasznie opierdziela i to, że są te boty w grze, według mnie powinno być po prostu zwalczane jak najszybciej się da, bo ma to wpływ na ekonomię, po prostu na ekonomię, czyli tak naprawdę na wszystkich graczy. Bo nawet jeżeli nie bawisz się w inwestycje w Counter-Strike'u 2, to tak czy siak, jeżeli dropiesz jakąś skrzynkę, no to potencjalnie przez to, że jest farma botów, te skrzynki mogą być po prostu tańsze. A jako przykład, jeżeli ktoś nie wierzy, bo może nie wiem, nie obserwuje tego jakoś super, no to dam wam przykład idle boty, znaczy idle boty, może nie idle boty, ale kiedyś były idle serwery w Counter-Strike'u Global Offensive i przypomnijcie sobie, ile kosztowały skrzynki w tamtym momencie. I odpowiedź brzmi 3 grosze, czy tam 3 centy, bo wtedy chyba jeszcze nie było waluty złotych na Steamie, tylko mieliśmy dolary i eurosy. Także wydaje mi się, że to jest wystarczający dowód dla niedowiarków, że boty naprawdę mają duży wpływ albo farmienie po prostu takich rzeczy na ekonomię. No i co, tutaj jest kolejny post odnośnie tego, no i w skrócie ja sobie przeczytałem ten post, gościu tutaj pisze Active Tradition 2572 o tym, że właśnie są różne, różne, różne kurcze konta botowe, no nawet na grupach SLO wychodziło, nie wiem czemu, może się jakoś łatwiej odnajdują, nie mam pojęcia, albo może sobie jakąś legitność do tego dobierają i zobaczcie, ile tego jest, nie? I to są konta od tak naprawdę jednej osoby, w sensie przynajmniej są z tymi samymi nikami, więc może od jednej, nie wiem, firmy, grupy bardziej, co nie? Zobaczcie, ile jest tych kont, ja nie rozumiem w ogóle, co tutaj się dzieje. Jest 19 stron tych samych kont, wszystkie mają odpalone Counter-Strike'a 2. Jestem 100% pewny, że gościu to gra na 5000 monitorów i nie robi sobie farmy botów. <laughs> No i co? No i kurczę, tragedia, po prostu z tym tragedia. Jest tragedia z farmbotami, jest tragedia z ragdollami, pewnie są jakieś inne glitche, pełno innych glitchy, no jeszcze z cheaterami, ale to jest już chyba tradycja. I co jeszcze autor posta napisał, że po prostu, jeżeli chodzi o farmy botów, no ja też parę razy, w sensie od CS-a dwójki o dziwo mi się zdarzyło, w CS-ie go nigdy się nie zdarzyło, a wiem, że były te farmy botów. No to gościu tutaj pisze, że właśnie te farmy botów po prostu grają tak, że mają inne niki. Nie wiem, czy jakiś system valve'owski wykrywa, że wszyscy mają ten sam nick w grze i po prostu autobanuje. Jest taka szansa, skoro się nie spotykają te same nazwy na serwerach. Swoją drogą zastanawia mnie ten ping, w sensie ja rozumiem, że chodzi o to, że pewnie to jest gdzieś w Azji postawione, a ten serwer na przykład jest w Europie. No chodzi mi po prostu o to, że w innym rejonie, ale nie rozumiem po prostu tego, czemu akurat na tym rejonie grają? Nie mam pojęcia. W każdym razie, no jest to dosyć psujące grę, co nie? Tyle dobrze, że te farmy botów, przynajmniej wydaje mi się, że najczęściej trafiają się właśnie na deathmatchu, ale i tak nie powinny się trafiać. Mimo tego, że deathmatch no nieistotny jest raczej dla większości graczy, ewentualnie traktują to jako rozgrzewkę. Tak uważam, że jednak kurczę Valve powinno się tym zająć. Może nie priorytetowo, chociaż wydaje mi się, że powinno być w wysokim priorytecie. Na pewno jeżeli chodzi o priorytet taki totalny, no to naprawa cheatów, w sensie no anty-cheata po prostu, czyli po prostu walki z cheatami. Później wszystkich takich bardzo, bardzo ważnych bugów, później farmboty i później jakieś tam nieistotne bugi typu na przykład pistolet wylatuje leciutko z ręki albo ma złą animację. Swoją drogą, wracając w ogóle do tego tematu ragdollowego, to szczerze powiedziawszy uważam, że kurczę, w sensie ja jak wbiłem pierwsze co, to pomyślałem sobie o tym, że to jest jakiś prima aprilis. Kurczę, no jak to jest możliwe, żeby taki dziwny glitch dział się po prostu w Counter-Strike'u 2. I naprawdę, gdyby ten update wyszedł na prima aprilis na jeden dzień, Może by ominął kompetytywy, żeby ludzie tam nie płakali, że o mój Boże, to wpływał na moją rozgrywkę i ja przez to przegrałem rundę. No to co? No to by było spoko, wydaje mi się. No ale Valve, jak wiemy, teraz oczywiście, bo wcześniej robili, nie robi żadnych eventów tak naprawdę, jeżeli chodzi o jakieś tam Prima Aprilis, Wielkanoc, czy też po prostu zimę, czy no nie wiem, jakiekolwiek inne eventy. Nie robią tego w Counter-Strike'u 2, w Counter-Strike'u Global Offensive robili, później po prostu zostały te eventy, więc po prostu mieli komendę, która aktywowała te eventy, nie? Ale fajnie by było, żeby coś takiego robili. Chociaż i tak dalej, jak mówiłem, uważam, że powinny być te glitche naprawione, jakieś inne update'y, które zostałyby z nami na stałe, a nie tylko takie eventowe, ale chciałbym je po prostu zobaczyć. Swoją drogą możecie napisać w komentarzu, co sądzicie właśnie o tym, co się dzieje aktualnie z Counter-Strike'iem 2. Będę mega wdzięczny za waszą opinię, bo serio mnie to zastanawia. Napiszcie długi, długi komentarz, ja obiecuję, że go przeczytam, może nawet odniosę się w następnym po prostu odcinku CS2 News, albo odpiszę po prostu na ten komentarz, nie wiem, <laughs> zobaczymy. W każdym razie dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku, tutaj pojawiają wam się inne odcinki z mojego kanału, jeżeli mało wam CS-a i mnie, dziękuję bardzo, cześć.